Cześć, jestem Marta, witam w moim sadzie, sadzie Zaścianki. Sad powstał około 40 lat temu, założył go mój tato i do tej pory pielęgnuje jabłonki. Natomiast ja z moim mężem zajmujemy się produkcją, szumnie nazwaną produkcją. Staramy się przetwarzać produkty z naszego soku. Chcieliśmy spróbować coś zrobić więcej z naszych jabłek. Pierwszym pomysłem na przetwarzanie był cydr, ponieważ poznaliśmy fajnych cydrowników i dowiedzieliśmy się mniej więcej, w jaki sposób ten cydr wytwarzać. Cóż, nie zawsze od razu wszystko się udaje. Jeżeli chodzi o cydr, muszę tutaj powiedzieć, że to nie był strzał w dziesiątkę. Nasze jabłka nie bardzo nadają się do cydru, ponieważ są za słodkie. Cydr wymaga bardziej wytrawnych i takich szorstkich w smaku jabłek, głównie starych odmian. Właśnie z odmian, które mamy u nas w sadzie, odmian deserowych, powstaje super słodki sok. Bez żadnych dodatków wody czy cukru, po prostu sam naturalnie występujący cukier powoduje, że ten sok jest słodki. Zaczęliśmy ten sok sprzedawać, cieszył się niesamowitą popularnością. Natomiast ja jestem taką osobą, że szukam dalszych jakichś pomysłów, wyzwań. Podczas wizyty w Stanach Zjednoczonych, takiej wakacyjnej, razem z mężem odkryliśmy, że oni tam na co dzień stosują ocet jabłkowy. I tak sobie pomyślałam, kurczę, mamy jabłka, co za problem zrobić ocet. Z jednej strony nie jest to nic trudnego, bo wystarczy nastawić sok i najpierw jest fermentacja alkoholowa, później z udziałem tlenu jest fermentacja octowa. Natomiast wymaga to czasu. Czasu to jest minimum 6 miesięcy ten ocet musi dojrzewać, co jest takie kluczowe. My nasz ocet wytwarzamy z soku jabłkowego, nie z żadnych obierków zalewanych wodą, takich domowych sposobów, tylko metodą orlańską, czyli po prostu fermentujemy czysty sok jabłkowy bez również dodatków żadnych wody czy cukru. Po prostu naturalnie występujące drożdże fermentują, fermentacja alkoholowa i później właśnie octowa.
Kiedy ocet stał się coraz bardziej popularny, ja zaczęłam szukać kolejnych pomysłów, kolejnych wyzwań. Trafiłam na coś takiego, co się nazywa oxymel. Oxymel jest niesamowicie zdrowy, a jego przepis pochodzi już od czasów Hipokratesa, który również oksymelem leczył. Jest to taki naturalny sposób na wzmocnienie odporności. Kolejnym produktem wytwarzanym w naszym sadzie są szraby. Szraby, czyli macerowane w occie jabłkowym owoce, najróżniejsze. My na przykład wytwarzamy szrab śliwkowy, ponieważ mamy również śliwę w naszym sadzie, czy wiśniowy szrab. Szraby są znane przede wszystkim na Zachodzie i w Stanach Zjednoczonych. W Polsce jeszcze ja nie słyszałam, żeby ktoś wytwarzał szraby. Natomiast jest to niesamowity produkt pod takim względem, że jest to odżywczy, tonizujący taki starter, baza do drinków, do koktajli alkoholowych bądź niealkoholowych.